Gabinet figur woskowych, muszę przyznać, że to jest całkiem dobrze zrobiony kryminał. Tak, jak najbardziej, bo oglądając ten film miałem wrażenie bardziej, że bliżej mu do kryminału niż do straszaka, ale spokojnie po kolei. Fabuła, proszę bardzo, a przynajmniej w wielkim zarysie. Mamy Londyn, 21 rok, no i jest gabinet wielki, piękny figur woskowych. No ale dwóch wspólników jest, jeden chce, żeby te figury były jak najbardziej, a drugi mówi, stary nie, puścimy to z dymem, weźmiemy więcej pieniędzy z odszkodowania. Jak mówi, tak też robi, drugi się nie chce zgadzać, nieważne. Przeskakujemy na kilka lat do przodu do USA, no i jest niby wszystko w porządku, ale okazuje się, że w ciągu bodajże 18 miesięcy zaginęło kilka osób. No i dziwnym zbiegiem okoliczności właśnie tenże gentleman, który miał swój gabinet figur woskowych w Londynie, tutaj postanowił otworzyć swój własny gabinet i te figury woskowe do żywego przypominają ludzi. I co się dalej dzieje? No oczywiście mamy dziennikarkę, która ma nohala i prowadzi śledztwo, jest policja i tak dalej, i tak dalej. Nie będę zdradzał rzeczywiście wszystkiego, bo akurat ten film, kiedy go oglądałem, mówię, bardzo przyjemnie się go ogląda. Rzeczywiście film jest z 1933 roku. Tak naprawdę tytuł oryginalny to jest Mystery of the Wax Museum, czyli tajemnica, można by powiedzieć, Muzeum Figur Woskowych, niech tak będzie, ale i tak tytuł jest całkiem fajnie przetłumaczony. Więc kiedy oglądałem ten film, wiedziałem, że to jest powiedzmy no, jakiś tam straszak, tak? No, wiadomo, że to, co było film sprzed ponad 90 lat, to, co wtedy straszyło, teraz jest niekoniecznie. No i rzeczywiście to nie jest tak, że jeżeli chcesz zobaczyć, jeżeli jesteś wielką fanką, fanem Piły na przykład, albo Piątku 13 Freddy'ego Krugera, Chuckiego, nie, to nie tego rodzaju produkcja. Tutaj rzeczywiście bardziej twórca się skupia na klimacie, bo klimat ten film ma niesamowity, ale też pamiętaj, że 91 lat temu całkowicie inaczej się robiło filmy, całkowicie inne było podejście do tematu i całkowicie inaczej wyobrażano sobie, co to oznacza straszak. Więc rzeczywiście jakoś to jest inaczej zrobione. Film, jak już mówiłem wcześniej, ma niesamowity klimat. Naprawdę, bo kiedy go oglądałem, to w trakcie oglądania jeszcze nie wiedziałem, kto go stworzył, co, gdzie, jak. Mówię, sprawdzę sobie po wszystko ciekawostki później. To okazało się, że tak myślę, kurczę, ten film bardzo podobny jest, tak stylistycznie oczywiście, do Sokoła Maltańskiego, do Casablanki, oczywiście z Humphreyem Bogartem, do filmów z Jamesem Cagneyem. No i potem sprawdzam ciekawostki, mówię, reżyseria Michael Curtiz. A jeżeli pamiętasz, no to Michael Curtiz między innymi reżyserował wspomnianą już Casablankę. Również reżyserował taki film pod tytułem Doktor X. On wyszedł rok wcześniej. A wspominam to o tym tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj to Jakby powiedzieć, ten gabinet, w którym powstają te figury woskowe, no do żywego przypomina ten z Doktora X, ponieważ to jest ta sama scenografia. Oczywiście, że tak. Tamten film, ja już mówiłem, reżyserował Michael Curtiz, tutaj też, więc po prostu studio stwierdziło, zaoszczędzimy i wykorzystamy, będzie to rzeczywiście dobrze wyglądało. Film ma bardzo ciekawą fabułę, ponieważ rzeczywiście oglądamy go raczej jako film detektywistyczny, jako dreszczowiec, wiesz, bo rzeczywiście ta pani dziennikarz prowadzi to dochodzenie. O, proszę bardzo, tutaj ciało z kostnicy zniknęło. Trzeba coś wymyśleć. Tutaj rzeczywiście coś się dzieje. Tutaj sędzia pewien zaginął już kilka lat, a wtedy właśnie w Stanach Zjednoczonych taka była sprawa, że jeden z właśnie sędziów zaginął i to było dosyć ważne wtedy wydarzenie, można powiedzieć już popkulturalne, więc reżyser, dając to wszystko, nagle zamoczył, że tak powiem, ten film w tym całym sosie kulturowym i to miało ręce i nogi. Ale rzeczywiście podoba mi się, jak ten film jest zrobiony. Oglądałem go naprawdę z zainteresowaniem. Jest ten film na YouTubie, także wrzucę link gdzieś tam w opisie, możesz sobie go spokojnie obejrzeć. Godzina 17, więc w miarę rzeczywiście krótka jest to produkcja, ale oczywiście nie da się nie zauważyć, że wtedy filmy były całkowicie inaczej robione niż teraz. W sposób wypowiadania, właściwie sposób szczekania tych no, zwrotów, tych swoich linijek dialogowych z jednej postaci do drugiej, zwłaszcza ta pani dziennikarz, która no, nie pozwala niemalże dokończyć, wiesz, taki dziennikarz śledczy, taka typowa Monika Olejnik, ale mów mi, co to było, ale tak, czemu tak się wydarzyło, a co to, ale nie, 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 i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo jest też ciekawych zwrotów, które tak naprawdę już w tym momencie przesiąknęły, zostały wtłoczone w nasze środowisko, w nasz język. Nawet chyba taki zespół jest jak Stiff Upper Lip. Tutaj akurat również ten tekst jest bardzo często używany właśnie przez panią dziennikarz, która jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Ogólnie na temat aktorstwa nie ma co się wypowiadać, bo jest inny, ale podoba mi się koncept, jak ten film jest zrobiony, bo tak naprawdę ten cały motyw z tymi właśnie balsamowaniem tych powiedzmy ludzi, pokrywaniem ich woskiem, to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie dodatek, tylko i wyłącznie pretekst do tego, ażebyśmy zobaczyli, jak to wszystko wyglądało. A wyglądało to naprawdę bardzo dobrze, bo wspomniane figury woskowe, jak będziesz oglądać, no zauważysz, że to są prawdziwi aktorzy. Taki był pomysł? Nie, takiego pomysłu nie było. Otóż mieli twórcy zrobione figury woskowe, jak najbardziej, no ale jak się możesz domyślać, na planie jest bardzo gorąco, ponieważ musi być mnóstwo lamp, mnóstwo oświetlenia, które rzeczywiście doświetlą całe to pomieszczenie aktorów i tak dalej, i tak dalej. No i te figury zaczęły się topić. Więc ni mniej, ni więcej Michael Curtiz powiedział, dobra, no to weźmiemy prawdziwych aktorów, którzy będą w tym filmie występowali, wrzucimy ich, ubierzemy i będą tutaj wyglądali. Nawet Nie wszyscy się spisali swojej roli, bo pewnie jest kilka postaci, które, że tak powiem, niby są woskowe, a gdzieś tutaj się poruszają, ale to jest mniejsza o większej, akurat tym się nie będziemy stresować. W każdym razie Michael Curtiz wykonał kawał dobrej, dobrej, dobrej roboty, rzeczywiście. Mamy ciekawą historię, fajny klimat, dobrze to się ogląda. Może niekoniecznie tego akurat nie wyczytasz, że tak powiem, z filmu, ale Michael Curtiz, aktorzy się na niego żalili właśnie, że no niekoniecznie był miły, był wredną, wredną bestią, ale w sumie osiągnął to, co chciał, bo zrobił dobry film. Jak najbardziej polecam ten film, może sobie sprawdzić na Filmwebie, jaka jest ocena, bo rzeczywiście jest to dobre kino. Tylko mówię, no nie jest to taki straszak sensu stricte. Mamy te wszystkie wątki oczywiście, bo mamy nawet, może nie tyle potwora, bo to akurat nie, to byłoby złe słowo, ale mamy dżentelmena bardzo zniekształconego, zdeformowanego, no i to jest również przerażające. Więc wszystko się pojawia. Jedyne, co mnie denerwowało i to już w pewnym momencie miałem dość, naprawdę dość. Powiedzmy sekwencja finałowa ostatnia, no mówmy się 10 minut, kiedy jedna z głównych bohaterów okazuje się, że ona wygląda tak jak Maria Antonina, no i nasz szalony woskowiec, czy jak się tam nazywa, nieważne, rzeźbiarz wosku, o, takie piękne określenie będzie, postanawia właśnie ją przemienić w tą figurę woskową, no i ona co 5 sekund drze ryja. I to uwierz mi, drze ryja konkretnie, cokolwiek, drzwi się otwierają, on wjeżdża, drzwi się zamykają, cały czas drze paszczę. Ja mówię, dobra, dajcie spokój normalnie. Ja wiem, że to wtedy inaczej było całkowicie, no bo to jest rok 33, dopiero kilka lat wcześniej, 7 lat wcześniej bodajże pojawiło się kino dźwiękowe. Ten film został pokolorowany, więc też całkowicie inaczej to jest, inaczej to się ogląda, inaczej to jest zrobione, no ale rzeczywiście tak wtedy się grało i to akurat mnie teraz denerwuje, ale gdybym to pewnie ten film obejrzał, umówmy się, z 30-40 lat temu, to całkowity byłby odbiór inny. Czemu? No ponieważ wiadomo, że kiedy jesteśmy młodsi, te filmy inaczej na nas oddziałują. Wiadomo, obejrzałem Freddy'ego Krugera wiele, wiele lat temu i był koszmarny w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a teraz oglądałem i Freddy aż tak bardzo koszmarny już nie jest. Natomiast ta recenzja wymaga, ażebyś jak najbardziej udostępnił, udostępnił na swoich mediach społecznościowych. Niech się niesie, niech coraz więcej osób do nas dołącza, do naszej rodziny kultowo-horrorowej, a niech tak rzeczywiście będzie, może jak najbardziej. I tak się zastanawiałem właśnie, czy można tak powiedzieć, że ten film jak najbardziej łączy się z Casablanką. No, łączy się z Casablanką. Jest osoba reżysera, jest podobny styl, nawet można powiedzieć do pewnego etapu konwencja. Wiesz, nawet jeżeli popatrzysz na te wszelkiego rodzaju wnętrza, jak one są zrobione, te kąty, które no nie do końca są właśnie, że tak powiem, równoległe, jakoś tak wymiarowe, tak troszeczkę dziwne, wprowadza niepokój, więc to wszystko ma ręce i nogi. Dodatkowo Ten film głównie bazuje na kolorze czerwonym i zielonym. A wspomniano właśnie tutaj, nie z tej strony, tutaj, proszę bardzo, Freddy Krueger i osoby dobrze o tym wiedzą, że czerwony i zielony w połączeniu ze sobą wzbudzają niepokój, więc to jest dodatkowy taki aspekt, więc widzę, że już 90 lat temu twórcy sobie zdawali sprawę z mocy kina kolorowego i jest to rzeczywiście potęga. Tak więc tak, muszę ci, jak najbardziej, muszę ci ten film polecić, bo jest to rzeczywiście. Tylko pamiętaj, nie nastawiaj się na super wielkie straszenie. Nie, to po prostu bardziej klimat, bardziej chęć obejrzenia filmu, który, no powiedzmy, wiele, wiele, wiele lat temu straszył, a teraz to po prostu oglądamy na zasadzie ciekawostki, bardziej niż powiedzmy filmu, który nagle będzie nas przerażał, będą straszaki, będą tak zwane jumpscare i tak dalej. No nie, to akurat nie tego typu kino i dokładnie zresztą wiesz, że nie tego się po takim kinie spodziewamy, także w porządku, nie ma najmniejszego problemu, ale proszę bardzo, na tej liście jest całe mnóstwo porządnych horrorów. Obejrzyj, bo wiem, że lubisz.